Katarzyna Zillmann i Janja Lesar staja sie nazwiskami, które nieustannie rozpalaja media i spolecznosc internetowa. Od parkietu Tanca z gwiazdami po przypadkowo uchwycone chwile z zycia codziennego, kazdy detal dotyczacy tej dwójki jest analizowany z niezwykla dokladnoscia niemal centymetr po centymetrze. Ale co tak naprawde kryje sie za tymi znaczacymi spojrzeniami i czulymi gestami? Czy to jedynie chwilowa chemia miedzy partnerami na parkiecie, czy moze sygnal relacji, która po cichu zaczyna sie rozwijac? Dlaczego tak konsekwentnie unikaja jednoznacznych deklaracji i co tak naprawde próbuja ukryc przed opinia publiczna? Choc ani razu oficjalnie nie nazwali swojej relacji, to to, co pokazuja, wystarcza, by wielu uwierzylo, to cos wiecej niz zwykla bliskosc. Byc moze brakuje juz tylko jednego wybuchowego momentu, by prawda ujrzala swiatlo dzienne. Nie przegap ani sekundy tego filmu. Nacisnij „lubię to” i zasubskrybuj nasz kanal, aby nie tylko nas wspierac, ale także stac sie czescia tych emocjonalnych historii, którymi sie z wami dzielimy. Kazde wasze polubienie jest dla nas ogromna motywacja, by nadal tworzyc wartościowe treści. Dziękujemy za wasze wsparcie. Od rozpalonego parkietu Tanca z gwiazdami po codzienne chwile uchwycone przez obiektywy paparazzich, Katarzyna Zillmann i Janja Lesar staja sie duetem, który nie daje spac ani mediom, ani internautom. Zbyt długie spojrzenia, pozornie mimowolne dotknięcia dloni plus ukryte uśmiechy, gdy padaja natarczywe pytania o zycie prywatne. Wszystko to jest analizowane z dokladnoscia co do centymetra. Choc ani razu oficjalnie nie nazwali swojej relacji, to to, co pokazuja, wystarcza, by opinia publiczna uwierzyla, to nie jest zwykla bliskosc. Zakulisowe zrdla szepcza o treningach przeciagajacych sie do póznej nocy, gdzie emocje rozciagali sie bardziej niz taneczne figury. Niektrzy twierdza, że widzieli ich opuszczajacych sale treningowa w tym samym czasie, narzucajacych sobie nawzajem kurtki w chlodna noc, by po chwili w pospiechu sie rozdzielic, gdy tylko zauważyli skierowane w ich stronę obiektywy. W mediach spolecznościowych dwuznaczne podpisy, niewypowiedziane emotikony i relacje publikowane o tych samych porach tylko podgrzewaja atmosferę. Czy za blaskiem reflektor kryje sie historia milosna, która po cichu zaczyna sie rozwijac? A moze to jedynie perfekcyjna strategia zmylenia tropu dwójki gwiazd doskonale wiedzacych, jak rozgrzac tlum? Odpowiedz pozostaje tajemnica. I to wlasnie ta cisza sprawia, że goraczka pod nazwa Katarzyna Janja wciaz nie slabnie.
Od rozpalonego parkietu Tanca z gwiazdami po codzienne chwile uchwycone przez obiektywy paparazzich, Katarzyna Zillmann i Janja Lesar staja sie duetem, który nie daje spac ani mediom, ani internautom. Zbyt długie spojrzenia, pozornie mimowolne dotknięcia dloni pl ukryte uśmiechy, gdy padaja natarczywe pytania o zycie prywatne. Wszystko to jest analizowane z dokladnoscia co do centymetra. Choc ani razu oficjalnie nie nazwali swojej relacji, to to, co pokazuja, wystarcza, by opinia publiczna uwierzyla, to nie jest zwykla bliskosc. Zakulisowe zrdla szepcza o treningach przeciagajacych sie do pznynej nocy, gdzie emocje rozciagaly sie bardziej niz taneczne figury. Niektrzy twierdza, ze widzieli ich opuszczajacych sale treningowa, w tym samym czasie narzucajacych sobie nawzajem kurtki w chlodna noc, by po chwili w pospiechu sie rozdzielic, gdy tylko zauważyli skierowane w ich stronę obiektywy. W mediach spolecznosciowych dwuznaczne podpisy, niewypowiedziane emotikony i relacje publikowane o tych samych porach tylko podgrzewaja atmosferę. Czy za blaskiem reflektorów kryje sie historia milosna, która po cichu zaczyna sie rozwijac, a moze to jedynie perfekcyjna strategia zmylenia tropu dwójki gwiazd, doskonale wiedzacych, jak rozgrzac tlum? Odpowiedz pozostaje tajemnica. I to wlasnie ta cisza sprawia, ze goraczka pod nazwa Katarzyna Janja wciaz nie slabnie. Czy to przeznaczenie, czy perfekcyjnie zaplanowany scenariusz, Zillmann, Lesar wkroczyli do jubileuszowej edycji Tanca z gwiazdami nie tylko po to, by tańczyc, lecz by zapisac sie w historii jako pierwsza kobieca para, która pojawila sie na tym prestiżowym parkiecie. Jednak to, co naprawdę wprawilo opinię publiczna w osłupienie, nie dotyczylo samego pierwszego razu, lecz niezwyklej atmosfery, która otoczyla je juz od pierwszych zamkniętych treningów. Za kulisami szybko zaczęlo huczec od szeptów o spojrzeniach trwajacych zbyt długo, o chwilach ciszy napiętych jak struna oraz o porozumieniu tak silnym, ze nie trzeba slów, by sie zrozumiec. Niektrzy twierdza, ze miedzy nimi istnieje osobliwa energia, emocja, której nie da sie wycwiczyc, a która moze jedynie samoistnie sie narodzic. Na parkiecie nie wykonuja jedynie perfekcyjnych figur technicznych. Dotykaja sie emocjami, opowiadaja historie cialem, oddechem, znaczacymi uściskami dloni. A potem pojawily sie ogniste pocalunki na scenie.
Odwazne, zdecydowane, pozbawione znamion powierzchownej gry aktorskiej. Publicznosc zamarla. Jurorzy byli wyraznie zdezorientowani, a media spolecznosciowe eksplodowali pytaniem, czy to wciaz tylko sztuka, czy moment, w ktorym emocje wymknęły sie spod kontroli scenariusza, czy granica miedzy rola a rzeczywistoscia zostala zatarta pod blaskiem reflektorów, a jesli to milosc, czy próbuja ja ukryc, czy tez po cichu przyznaja sie do niej kazdym prowokujacym krokiem tanecznym? Historia Zillmann Lesar przestala byc zwyklym telewizyjnym wystepem. Stala sie milosna zagadka, od której cala Europa nie potrafi oderwac wzroku. Tajemnice zza kulis stopniowo wychodza na jaw, uczucie, które zaczęlo kielkowac jeszcze zanim zapalily sie kamery. Według przeciekw z zaplecza przekazywanych półglosem przez osoby dobrze poinformowane, relacja miedzy Katarzyna Zillmann a Janja Lesar miala rozpocząć sie znacznie wcześniej, niż zobaczyla to telewizyjna publicznosc. To nie byl piorun z jasnego nieba, pod blaskiem reflektorów, lecz cichy, powolny i pełen pokus proces. Na początku były to jedynie długie rozmowy po treningach, gdy sala taneczna już gasla, ekipa kolejno wychodzila, a one zostawaly. Rozmawiajac o tancu, życiu, o sprawach osobistych, którymi rzadko sie dziela. Potem pojawily sie wiadomości wysylane po pólnocy, krótkie, lecz powtarzajace sie rozmowy telefoniczne oraz trudna do wytłumaczenia nić porozumienia, która, jak mwia wtajemniczeni, im bardziej próbowali ignorowac, tym stawala sie wyrazniejsza. Zdarzalo sie, że ktos widzial je, jak cicho sie smieja, wspólnie wpatrujac sie w ekran telefonu, albo nagle milkli, gdy do pomieszczenia wchodzila osoba trzecia. Jedno z bliskich zerdel zdradza wymownie, próbowali zachować dystans w miejscach publicznych, obawiajac się wpływu na wizerunek i istniejace już relacje. Ale uczuc nie da się ukrywać w nieskończonosc, zwłaszcza gdy z dnia na dzień staja się coraz silniejsze. To własnie to wewnętrzne rozdarcie miedzy rozumem a sercem mialo zdaniem wielu stworzyć wybuchowe napięcie emocjonalne na parkiecie, gdzie każdy dotyk znaczyl wiecej, niż powinien. Pojawia sie wiec pytanie, czy to, co widza widzowie, jest jedynie wierzcholkiem gry lodowej. A jeśli ta relacja rzeczywiście dojrzewala od dawna, to czy taniec z gwiazdami nie stala się jedynie scena, na której długo tłumiona historia milosna wreszcie mogla zaczerpnac powietrza? Cisza Zillmann i Lesar w oczach wielu nie jest już zaprzeczeniem, lecz prowokujacym, niewypowiedzianym przyznaniem się do prawdy. Gdy zajrzymy glebiej w świat wewnętrzny Katarzyny Zillmann, łatwo dostrzec cicha walkę skrywajaca się za jej spokojnym, zdyscyplinowanym wizerunkiem.
Na scenie Zillmann kontroluje kazdy krok i kazdy oddech, lecz jej spojrzenie raz po raz zdradza rozsadek. To spojrzenie odrobinę wolniejsze, głębsze niz wymagalaby sytuacja, jakby sama zadawala sobie pytanie, czy nie przekracza pewnej granicy. Chwile milczenia Zillmann wobec mediów wymijajace odpowiedzi dobry self, ostrozny, az do chlodu według obserwatorów, nie sa zaprzeczeniem, lecz aktem samokontroli. Powściaganiem emocji, o których wie doskonale, gdy zostana nazwane, nie będzie już odwrotu. Tymczasem Janja Lesar reaguje zupełnie inaczej. Subtelniej, ale też łatwiej czytelnie. Lesar często uśmiecha się, gdy padaja dociekliwe pytania. Czasem jest to uśmiech kogoś, kto zna odpowiedź, lecz nie chce jej wypowiedzieć. Na parkiecie nie boi się wynosić emocji do punktu kulminacyjnego, pozwalajac, by cialo mówilo za to, czego nie da się wyrazić słowami. Często z bez ekipy zdradza, że Lesar bywala autentycznie zaklopotana podczas odgrywania intymnych fragmentów. Nie dlatego, że się wstydzila, ale dlatego, że bylo to zbyt prawdziwe. Ta autentycznosc sprawia, że jednoczesnie się angazuje i zachowuje ostroznosc, jak ktos balansujacy na cienkiej granicy miedzy rola a życiem prywatnym. Co istotne, reakcje obu kobiet w swoim towarzystwie są zupełnie inne niż wtedy, gdy występują osobno. Gdy Zillmann stoi obok Janji, mieknie. Gdy Lesar oddala się od Zillmann, staje się bardziej powściagliwa. Taka synchronizacja nie jest czymś, czego można się nauczyć, ani chwilowym odruchem. Przypomina raczej dwie osoby dzielace ten sam rytm emocji, które jednak wybieraja milczenie, by chronić siebie nawzajem. I byc moze także same siebie. I wlasnie to milczenie sprawia, że opinia publiczna nie przestaje zadawac pytań, czy boja się skandalu, czy raczej obawiaja się przyznac, że te emocje wymknęły się spod kontroli, czy kazdy dotyk na parkiecie jest próba granic, a każde unikanie odpowiedzi przed kamerami bolesnym krokiem wstecz. Gdy uczucie nie zostaje nazwane, staje się nieuchwytne, ale wlasnie dlatego także niebezpieczne, magnetyzujace i niemozliwe do zignorowania. Po nocy finalowej wszystkie mury milczenia runęły jednoczesnie. Gdy tylko zgasły światła sceny, prawdziwa burza dopiero się rozpoczęła. Paparazzi błyskawicznie opublikowali serię wstrzasajacych zdjęć z afterparty. Zillmann i Lesar stoja tak blisko siebie, że nie ma już miedzy nimi przestrzeni, szepcza sobie do ucha, ich spojrzenia sa w siebie wpatrzone, a dotkniecia świadome, lecz jednoczesnie zbyt znajome, by można je bylo nazwać przypadkowymi.
To juz nie byla gra, nie byla rola. Te momenty sprawily, ze wszelkie zaprzeczenia zabrzmialy wyjatkowo slabo. Niemal w tym samym czasie Julia Walczak, partnerka Zillmann od 5 lat, niespodziewanie potwierdzila rozstanie. Choc podkreslila, ze zwiazek zakonczyl sie kilka tygodni wczesniej, moment ogloszenia natychmiast wzbudzil pytania opinii publicznej. Dlaczego wlasnie teraz? Dlaczego tuz po finale? Spokój w glosie Julii, zdaniem wielu, nie zdolal zatrzec wrazenia, ze cos juz wczesniej po cichu zmienilo swój bieg. Po drugiej stronie Janja Lesar rowniez zakonczyla wieloletni zwiazek z Krzysztofem Hulbojem. Jednak w przeciwieństwie do typowego dla Zillmann milczenia Lesar przyznala sie do jednego szczeglu, który wprawil opinie publiczna w stan wrzenia. Zillmann miala duzy wpływ na te decyzje. Jedno krtkie zdanie bez dalszych wyjasnien, a jednak wystarczajace, by rozpalic lawinę spekulacji. Wpływ w jaki sposób, w jakim stopniu i od kiedy? Dwa rozstania, jedna noc finalowa. Seria intymnych zdjęć. Ciak zbieg okoliczności, tak gesty, ze trudno uwierzyc w przypadek. Czy wszystko to bylo zaplanowane wcześniej? Nie jako chlodna strategia, lecz jako uczucie tlumione zbyt długo, czekajace na wlasciwy moment, by eksplodowac? A moze to cena, jaka trzeba zaplacic, gdy granica miedzy sztuka a zyciem prywatnym zostaje zatarta? Najwazniejsze pytanie wciaz unosi sie w powietrzu. Czy milosc rosla po cichu pod blaskiem telewizyjnych reflektorów, by w chwili, gdy scena sie zamknela, zmusic rzeczywistosc do zmiany? A jeśli tak, to tamten afterparty z nieostroznymi, szczerymi spojrzeniami byc moze nie byl poczatkiem, lecz pierwszym momentem, w którym po prostu przestali chciec sie ukrywac. Opinia publiczna po nocy finalowej eksplodowala niczym beczka prochu podlozona pod ogien. W ciagu zaledwie kilku godzin media spolecznościowe zalaly zdjęcia i nagrania wycięte z afterparty, opatrzone wieloznacznymi podpisami. #Zillmann. Lesar błyskawicznie wskoczyl na szczyt trendów, pociagajac za soba tysiace komentarzy i niekończacych sie sporów. Jedni nazywali to piekna miloscia tlumiona zbyt długo. Inni z chlodnym dystansem pytali, czy ktos nie zostal zraniony w ciszy. Czesc widzów reagowala euforia, wręcz urzadzajac internetowe swietowanie, przekonana, ze byla świadkiem momentu historycznego. Nie tylko dla telewizji, lecz także dla współczesnego pojmowania milosci.
Tego, co widzielismy na parkiecie, nie da sie zagrac. Tego spojrzenia nie da sie wycwiczyc. Sposób, w jaki patrzyli na siebie po finale, mówi wszystko. Takie komentarze pojawialy sie masowo, tworzac emocjonalny akt oskarżenia przeciwko wszelkim zaprzeczeniom. Z drugiej strony nie brakowalo glosów sceptycznych. Niektrzy zwracali uwagę, że sekwencja wydarzeń byla zbyt idealna, zbyt perfekcyjnie zsynchronizowana, by nie rodzila podejrzeń o medialna strategię. Czy to byl starannie zaplanowany zwrot wizerunkowy, a moze final wyreżyserowany z wyprzedzeniem, by podtrzymac zainteresowanie po zakończeniu programu, równoczesne rozstania polowiczne, wyznania, selektywne milczenie? Wszystko to wyraznie podzielilo opinię publiczna na dwa obozy. Tabloidy oczywiście nie przepuścily takiej okazji. Sensacyjne naglwki pojawialy sie jeden po drugim. Milosc zza kulis. Pocalunek, ktry nie byl juz gra. Kto jest trzecia osoba w historii, której nikt nie chce nazwac? Kazdy drobny szczegl byl wyolbrzymiany, kazda mimika analizowana niczym dowód w sprawie. Nawet byli partnerzy zostali wciagnięci z powrotem w medialny wir, mimo że ani razu nie zabrali ponownie głosu. Najbardziej uderzajace pozostaje jednak milczenie Zillmann i Lesar wobec medialnej burzy. Bez zaprzeczeń, bez potwierdzeń, bez tłumaczeń. Dla jednych to przejaw mistrzowskiej strategii. Dla innych najczytelniejszy sygnal, że za kulisami dzieje się cos znacznie większego niż to, co widzi publicznosc. I tak po nocy finalowej historia wcale się nie zakończyla. Wręcz przeciwnie, weszla w nowy rozdział, rozdział domysłów, podziałów i zbiorowej ciekawości. Bo gdy milosc nie zostaje nazwana, staje się najbardziej fascynujacym tematem. A w przypadku Zillmann, Lesar, opinia publiczna wydaje się już gotowa czekać na kolejny moment wybuchu emocji. Ledwie opadł kurz po serii kontrowersji, a Zillmann znowu dolala oliwy do ognia. W chwili, gdy dyskusje wciąż trwały w najlepsze, niespodziewanie opublikowala na Instagramie krótki materiał zza kulis nagrywania wspólnego teledysku z Janja Lesar. Zaledwie kilka sekund, bez wyjaśnień i bez rozbudowanego opisu, lecz każdy kadr sprawiał wrażenie przemyślanego. Duszna atmosfera, przytłumione światło, powolne, zmysłowe ruchy, a przede wszystkim ta chemia, której nie da się ukryć nawet na ułamek sekundy. Media społecznościowe niemal natychmiast stanęły w ogniu. Komentarze napływały tak lawinowo, że post musiał mieć ograniczone interakcje. Totalny ogień. Tak gorace, że potrzeba lodu. Tego nie da się udawać. Patrzylam i zapomnialam oddychać.
To nie jest gra, to jest prawdziwe. Tysiace emocjonalnych reakcji nastepowali jedna po drugiej, jakby widzowie byli świadkami chwili nieprzeznaczonej dla publicznosci, a jednak celowo odslonietej. Obserwatorzy szybko wskazali detale, które wywolali ciarki, spojrzenie Lesar sunace po Zillmann, bez cienia uniku, dystans miedzy cialami tak maly, ze nie pozostawial miejsca na uprzejma neutralnosc oraz przelotny uśmiech. Krtki, lecz wystarczajaco dlugi, by interpretowac go na wszelkie mozliwe sposoby. Wiele OSB zadawalo sobie pytanie, jesli to tylko praca, dlaczego atmosfera jest tak napieta? A jesli to aktorstwo, czemu zdecydowali sie ujawnic? To wlasnie w tak wrazliwym momencie jeszcze bardziej wymowna okazala sie cisza, która po tym nastapila. Zillmann nie odpowiadala na komentarze. Lesar nie udostepnila nagrania dalej. Bez zaprzeczeń, bez tlumaczeń, pozwolili, by obrazy mwili same za siebie. Dla opinii publicznej brzmialo to jak ciche wyzwanie: uwierz w to, co widzisz. A gdy emocje z ekranu wylewali sie poza male ramki Instagrama, powracalo znane pytanie. Tym razem jeszcze glosniejsze, czy to odwazna sztuka, czy sposób na publiczne okazanie uczuc bez potrzeby ich nazywania? Choc odpowiedz wciaz nie padla, jedno jest pewne. Zillmann i Lesar nie podgrzewaja juz atmosfery przypadkiem. One robia to świadomie. Oczywiście na ten moment wszystko wciaz pozostaje jedynie w sferze plotek, lecz sa to plotki zbyt cieskiego kalibru, by mozna je bylo zignorowac. Katarzyna Zillmann i Janja Lesar konsekwentnie wybieraja dobrze znana strategię: absolutne milczenie. Bez potwierdzeń, bez zaprzeczeń, bez jednego zdania wyjasnienia czy gestu majacego uspokoic opinię publiczna. A jednak w świecie show biznesu dlugotrwala cisza bywa czasem najglosniejszym komunikatem. Gdy bowiem polaczy sie wszystkie elementy tej historii, domniemany skryty i dyskretny etap wczesniejszych relacji, ukradkowe spojrzenia po treningach, coraz bardziej elektryzujaca teraźniejszosc pelna trudnych do zagrania momentów przed obiektywami oraz przyszle plany saczace sie z ust OSB z otoczenia, opinia publiczna zaczyna wierzyc, ze to nie może być jedynie przelotne zauroczenie. Zbyt wiele szczeglów do siebie pasuje, zbyt wiele zdarzeń przypada na newralgiczne chwile i zbyt wiele przypadków wydarza się dokładnie w tym samym czasie. Zdaniem obserwatorów, gdyby chodzilo tylko o chwilowa fascynację, wybraliby drogę odciecia.
sie wyhamowania emocji albo przynajmniej postawiliby wyrazna bariere ochronna przed mediami. Tymczasem Zillmann i Lesar zdaja sie pozwalac, by uczucia przejęly ster, choc doskonale wiedza, ze cena jest nieustanna ciekawosc i wścibstwo. Czy to sygnal relacji na tyle dojrzalej, ze przestaje bac sie opinii publicznej? A moze moment przejścia od ukrywania do zaprzestania ukrywania czegokolwiek? Najwazniejsze pytanie wciaz pozostaje bez odpowiedzi. Czy czekaja na wlasciwy moment, by zabrac glos, czy tez wierza, ze ich czyny powiedzialy juz wszystko? Gdy przeszlosc, teraźniejszosc i przyszlosc zaczynaja ukladac sie w jedna linie, coraz wiecej osb sklonnych jest uwierzyc, ze historia Zillmann Lesar nie jest chwilowym impulsem, lecz dlugim rozdzialem, który wlasnie sie pisze. Powoli, dyskretnie, lecz z sila przyciagania, od której nie sposób oderwac wzroku. Ślub nad brzegiem morza. Starannie skrywana prawda, czy jedynie zbiorowa fantazja opinii publicznej? To pytanie wisi dzis nad światem show biznesu niczym burzowa chmura, która nie chce sie rozwiac. Czy gdzies poza zasiegiem obiektyw paparazzich w ciszy i dyskrecji przygotowywana jest kameralna ceremonia z bialym piaskiem, zlotym sloncem i obietnicami skladanymi wylacznie w gronie nielicznych zaproszonych? A moze to jedynie wytwór zbiorowej wyobrazni, gdy publicznosc staje wobec relacji tak magnetycznej, pelnej niejednoznacznych sygnalów, ze nie sposób nie snuc domyslów? Odpowiedz, przynajmniej na razie, pozostaje szczelnie zamknięta za unikanymi spojrzeniami i wyrachowanym milczeniem Katarzyny Zillmann i Janji Lesar. Jednak to wlasnie ta luka informacyjna staje sie zyzna gleba dla plotek. Kazda pospiesznie skasowana relacja, kazda zbieżnosc terminów bez wyjasnien, kazde wspólne pojawienie sie z coraz bardziej zsynchronizowana aura natychmiast bywa interpretowane jako kolejny element wiekszej wciaz niekompletnej ukladanki. Znawcy branży twierdza, ze gdyby nie bylo nic do ukrycia, spekulacje zostalyby dawno uciete. Tymczasem duet ten zdaje sie pozwalac, by opinia publiczna sama podazala tropem, jakby byl gotów na kazdy scenariusz. Albo przynajmniej przestal obawiac sie tego, co mogloby ujrzec swiatlo dzienne. Czy to znak relacji, która przekroczyla etap kruchosci i dojrzala na tyle, by nie wymagac wyjasnien? Niezależnie od tego, czy mamy do czynienia z faktem, czy tylko domyslami, jedno jest pewne. Kazdy krok Katarzyny Zillmann i Janji Lesar potrafi podgrzac atmosferę w show biznesie o kilka stopni. A dopki historia nie doczeka sie finalu, publicznosc bedzie ja śledzic. Nie tylko w oczekiwaniu na oficjalne potwierdzenie, lecz także po to, by sprawdzić, czy po wszystkim naprawdę pojawi się bajka nad brzegiem morza.